Na idealny początek letniego dnia poleca się mrożona kawa z ekspresu Philips LatteGo 2300. Na panelu dotykowym, który jest czytelny i funkcjonalny, możemy wybrać idealną kawę dla siebie. Do wyboru mamy espresso, gorącą wodę, kawę czarną lub cappuccino. Możemy ustawić moc kawy oraz jej ilość. Ulubiony napój dostępny jest już za jednym kliknięciem. Wsypujemy kawę, napełniamy pojemnik na wodę. Przygotowujemy wysoką szklankę, mleko oraz lód. Za pomocą ekspresu przygotowujemy espresso. Zostawiamy do przestygnięcia. Napełniamy pojemnik na mleko i przygotowujemy mleczną piankę. Do przestudzonego espresso dodajemy kostki lodu, mleko oraz mleczną piankę. Mieszamy i gotowe. Otrzymujemy idealną mrożoną kawę z gęstą, puszystą pianką.